Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę trzy najlepsze ekwipunki plus bonus dla osób z Robuxami w Rivals. No, z broniami. No i chciałem wam pokazać te ekwipunki. No i pierwszy. Chciałem też tylko przypomnieć, że to jest moja opinia i wy możecie mieć inne zdanie, ale to są po prostu najlepsze według mnie ekwipunki, kombinacje broni w Rivalsach. I bardzo dobrze mi się takimi gra, więc no. I zapraszam was do oglądania. No więc tak. To jest snajperka, rewolwer, pięści i no. Ten, jak to się nazywa? No to. Tak to wygląda, to jest kornet wojenny i to jest to. Nie mogłem się po prostu wysłowić. I to jest kornet wojenny, jakby co, widzowie, więc tyle. To jest bardziej, widzowie, dla takiego bardziej snajpera, można powiedzieć. To osoby, która ma dobrego aima. Do rewolwera też się przydaje ten dobry aim. Nie jest ona to taka łatwa broń. Jest ona, dużo osób ją lubi, dużo osób jej nie lubi. Ale ta broń jest po prostu fajna, według mnie. Rewolwer bardzo, według dużej ilości osób również bardzo fajną bronią. Snajperka jest po prostu bardzo dobra. Jak ma się aima, to po prostu łatwo się wygrywa rundki wszystkie. Więc no. Bardzo łatwo się wygrywa rundki. Ja nie trafiłem. Nie potrafię grać jeszcze, jakby trafiać no-scope'em. O, teraz udało mi się trafić. Teraz nawet nie tak z bliska. Więc jest to broń dla osób ogarniających. No. Pięści jest to podstawowa broń, więc jakby nie trzeba dużo wydawać, by ją mieć, ale jest ona jest fajna na tyle, bo masz jakby podwójne skoki, masz dwa skoki. Jest ona fajna, jest nawet ona używana często dosyć przez większość pro playerów, więc no. I to jest taka broń też, która jest dobra, jak się ma na przykład nóż. Tutaj można tu mieć na przykład nóż zamiast tego, ale ja bardziej raczej polecam mieć na przykład te pięści. Jest o wiele lepiej według mnie, więc ja polecam bardziej te pięści. Więc raczej jak macie wybierać, to wybierzcie te pięści. Więc no, ja zapraszam was do drugiej kombinacji ekwipunku, no, z broniami w Rivals.
No i widzowie, mamy kolejną kombinację ekwipunek z broniami Rivals. I jest to według mnie jedna z lepszych. Jest ona dla takich, można powiedzieć, nożowników i osób lubiących arenę, bo tym ekwipunkiem się najlepiej gra według mnie. Jeśli potraficie grać takim nożem, to po prostu wygrywacie prawie każdą rundę na arenie. No i jest to łuk. Jest on dlatego masz też dwa skoki nim. Dwa skoki. I jest on też dlatego, ponieważ mamy tutaj daggersy, z którymi połączając to mamy trzy skoki, trzy skoki. A najlepsze w tym jest to, kiedy użyje się tego, bo można wtedy mieć naprawdę mocno można polecieć, tam można polecieć, jak widzieliście w sumie. Możecie na przykład zacząć tak. No i możecie po prostu bardzo łatwo robić te... Łatwo po prostu się zabija ich. To przez większość osób pewnie to ma, ponieważ było to darmowe przez jakiś dłuższy czas. Więc w sensie jakby darmowe, za parę jakichś tam no, tych rzeczy. To było dosyć łatwe, jak tym bardziej jak się z poradnikiem to robiło. Więc no, jest to takie, nie musisz za dużo wydawać na ten ekwipunek, już więcej musisz wydać na ten poprzedni, więc jest on według mnie dlatego dobry, więc ja polecam grać takim ekwipunkiem. Jak najbardziej posiadać w ogóle nóż w tej grze, bo jest on potężny. I według mnie jest to jedna z lepszych broni, tak jak mówiłem już parę razy chyba. I chciałem się powiedzieć tyle, że zostawcie suba z dzwonem, łapę w górę i napiszcie komentarz, co wy sądzicie o tych ekwipunkach. I ja zapraszam was do następnego ekwipunku. Dobra, tutaj mam kolejny ekwipunek, który bardzo polecam. Jest to po prostu zwykły karabin szturmowy. U was będzie raczej on wyglądał inaczej, ponieważ mam skina. No po prostu jest to jedna z lepszych broni, tym bardziej, że jest startowa. No po prostu już wiele razy mówiłem, jeśli masz dobrego aima, na przykład praktycznie ciągle trafiasz heady, to łatwo kogoś nim jakby wyeliminować. Po prostu jest to bardzo fajna broń. Jest tutaj też Uzi. U mnie to jest inaczej, też będzie u was raczej wyglądało. Mam skina, którego zdobyłem na odcinku poprzednim, przed poprzednim, z otwierania skin case'ów, czy jakoś tak, tak, skin case'ów chyba. I tam go zdobyłem. I tutaj mamy następną broń. To jest tutaj jakby kosa chyba, czy jakoś tak to jest. No, po polsku jest to scyza, <laughs> nie wiem, czy to jest dobrze przetłumaczone w ogóle. Ta broń jest na tyle fajna, ponieważ możesz na przykład nią się tak o do przodu wybić. I to nie jest tylko to, gdzie jest fajne, możesz też na przykład uderzyć tym gracza.
Więc możesz go mocno obić, jak do niego podlecisz. Podlatujesz do niego i go bijesz. Mam tutaj też Mołotowa. Mołotow jest dosyć, nie wymaga skilla, wystarczy dobrze rzucić. Więc jest to w razie czego szybki ratunek, jeśli przegrywasz rundkę, a twój przeciwnik ma dużo HP, a ty masz mało. Wystarczy, że rzucisz i zadaje to ogromny damage. Więc nie jest on jakiś wymagający skilla. Tutaj się już spalił mi u mnie ten. Więc naprawdę polecam ten ekwipunek. I ja was zapraszam do ostatniego bonusowego ekwipunku, który wymaga robuxów. Żeby go mieć. Znaczy nie wymaga, ale ciężko jest go mieć bez tych robuxów. No i jest to ostatni ekwipunek, który wam pokażę dla osób, którzy mają dosyć dużo robuxów. No i jest tutaj pistolet do jakby paintballa, który, no ten taki raczej każdy wie, o co chodzi. Nie jest on jakiś ultra no skillowy, jest on bardzo dobry i po prostu nie jest tak bardzo ultra no skillowy. I mam tutaj też proca. Proca jest już trochę bardziej no skillowa, ale nie bije jakoś ultra dużo damage'a, no chyba że dobrze trafiasz w przeciwnika, to wtedy zadaje multum damage'a. Na przykład jeśli tak trafisz, to przeciwnik już raczej po prostu nic nie zrobi. Tutaj mamy jeszcze, no to nie wiem, czemu to się nazywa śmietnik, ale chyba każdy wie, co to jest. To jest to, że budujesz sobie te... No i po prostu jak możesz na przykład je chyba też zamrozić. Nie wiem, ja z tego dużo nie korzystałem. Więc tak, możesz sobie zamrozić. I jest to bardzo dobra rzecz, jeżeli po prostu masz jakiś tam problem. Na przykład masz trochę mało HP albo chcesz się obronić przed snajperką na przykład. Mam tutaj też medkita. Medkit jest tak bardzo ratującą rzeczą, że po prostu najbardziej się przydaje, kiedy widzisz kogoś, kto ma na przykład jakiegoś karabin szturmowy na przykład, czy coś takiego i tak dalej. Takie bronie, które nie zabijają cię od razu, ale biją dosyć sporo. Po prostu to się tak bardzo przydaje, że możesz w każdej chwili, dosłownie w każdej chwili się uleczyć. Jak grasz na przykład z kimś, na przykład grasz ze swoim duo na przykład, można powiedzieć, no to po prostu jest to mega dobre. Po prostu on może na przykład wziąć na siebie przeciwników I ty się w tym czasie uleczysz na przykład. Jesteście po prostu wtedy jakby niepokonani, jeśli twój duo też również ma tą rzecz. Więc naprawdę, można łatwo tak wygrywać. Łatwo bardzo. Więc polecam tą broń. I to by było chyba na tyle. Zostawcie suba z dzwonem, łapkę w górę i napiszcie komentarz. Możecie też napisać ten komentarz, czy jak uważacie wy, czy to jest dobre, czy to jest no-skillowe, czy skillowe. Według mnie jak na rzeczy za Robuxy jest to dosyć skillowe. Jest to o wiele większe niż większość broni oczywiście. Ale no słabe by nie mogło być, skoro jest za Robuxy, nie no, nie oszukujmy się. Większość z tego, co miałem kupić w jednym pakiecie stąd. Nawet możemy sprawdzić, jak chcecie. W sklepie. Mamy tutaj, możemy sprawdzić sobie. Tak, tu są te trzy rzeczy w jednym pakiecie. I tu mamy jeszcze to. To jest chyba łącznie jakieś 1500 robuxów z tego, co pamiętam. Więc to nie jest jakoś ultra dużo jak na Robloxa. Więc ja, widzowie, polecam to. Ja bym chciał się z wami pożegnać. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Elo!